Taki to znaczy jaki?
Już tłumaczę, bo opinii jest wiele i nierzadko są od siebie diametralnie różne, przez co mimo naszych marzeń nie wszystkie mają rację bytu. No, sorry. Długo nad tym myślałem i doszedłem do wniosku, że rozsądnym wyjściem zarówno dla twórców, jak i wydawcy, a przede wszystkim dla nas, graczy, byłoby rozwinięcie pomysłów Heata. Dlatego dzisiaj o tym, dlaczego akurat on, w jaki sposób go rozwinąć i jakie są na to szanse. Zapraszam. Na pewno zauważyliście, że coraz rzadziej w grach wyścigowych pojawia się policja. I nie tylko dlatego, że tych dużych gier wyścigowych ostatnimi czasy pojawia się mniej, podkreślam dużych, bo nie liczymy mobilniaków, ale dlatego, że głównie pojawia się ona w serii Need for Speed i całym sercem liczę, że pojawi się także w nowej odsłonie. Grając w Forzę za bardzo stęskniłem się za pościgami. I dzisiaj właśnie w dobie Forzy Horizon czy opcjonalnie The Crew dwa odzwyczajamy się od obecności stróżów prawa w grach wyścigowych, mimo że od dawna stanowili oni ważną ich część, czy to w pierwszych Hot Pursuitach, czy jeszcze wcześniej w otwartym świecie mojego ukochanego Midtown Madness. Jednak nie zawsze była stworzona poprawnie i przykładowo w takim T D U była totalnie niepotrzebna, a w pierwszym The Crew beznadziejnie nudna i dlatego bolały zadania pokroju zgub milion pościgów. W dupę się pocałujcie. Ale jest też wiele gier, które świetnie implementowały policję i dlatego poświęcę im cały kolejny film. Natomiast spokojnie, już teraz powiem wam, że na ich czele, no według mnie przynajmniej, stoją właśnie Need for Speedy. I mimo że Heat nie jest tym najlepszym, to rozdzielenie gry na dzień i noc, mimo że wydaje się proste i mało odkrywcze, to niesamowicie urozmaica rozgrywkę. I co ważne, w przeciwieństwie do takiego Rivalsa, w którym nie mieliśmy żadnego momentu wytchnienia, to tutaj mamy wybór. Czy rzucić się w wir gorących pościgów, a po ucieczce niezauważalnie przemykać po mapie między kolejnymi wyścigami, czy w spokoju testować auta, zbierać znajdźki i po prostu odkrywać mapę. Bo nie wiem, co jest gorsze. Nieproszona policja w najmniej oczekiwanym momencie, czy jej totalny brak w otwartym świecie. O tobie mówię, Payback. Dlatego uważam, że należy kontynuować tę drogę. Tylko pytanie, czy zrobić to od razu, teraz, część po części, czy za kilka lat, aby gra wykorzystująca ten patent nie była zbyt szybko krzyknięta odgrzewanym kotletem. No cóż, nie jesteśmy w internecie od wczoraj i wszyscy wiemy, że i tak zostałaby tak nazwana. A tak się składa, że dość głośna zmiana studia odpowiedzialnego za nowego N F S-a z duchów na Criterion jest idealną okazją na pokazanie, ok, robimy to jeszcze raz, ale lepiej. Aby dosadnie zaznaczyć, że nowy Need for Speed, czy w ogóle nowe Need for Speedy, będą lepsze od wcześniejszych. A łatwiej pokazać to na przykładzie dwóch do siebie podobnych i za sprawą setek jasnych porównań tworzonych później przez całą społeczność na YouTube, niż wydając coś zupełnie innego i trudnego do porównania, tak jak miało to miejsce podczas siódmej generacji konsol, kiedy każdy kolejny Need for Speed, mimo że świetny na swój sposób, to na tyle inny, że każdy zawieszał na nim psy. Bo tak, Zatem zostajemy przy pomyśle podziału na dzień i noc. Tylko jak to usprawnić? Przede wszystkim kładąc na to większy nacisk, bo w hicie poza tym, że za dnia zarabialiśmy pieniądze, a nocą reputację i jedno wymagało drugiego, to nie czuliśmy większej motywacji, aby akurat teraz wybrać tę jedną konkretną porę. No, poza misjami fabularnymi. Ale z tego co pamiętam, one głównie występowały nocą. I czy pamiętacie, aby te legalne, dzienne wyścigi posiadały jakąś otoczkę fabularną? No, ja nie. Nawet jeśli taka była, to nie pamiętam. Po prostu one tam sobie gdzieś były, organizowane przez nie wiadomo kogo i nie wiadomo po co, a my braliśmy w nich udział, żeby zarobić. Tyle. Ale jeśli się mylę, to przepraszam i poprawcie mnie w komentarzach. Dlatego uważam, że fabuła powinna bardziej przeplatać między sobą wątki z obu pór i można by było tego dokonać na przykład poprzez stworzenie faktycznych, legalnych imprez wyścigowych rodem z Pro Streeta, stojących w kilku miejscach na mapie niczym festiwale z Forza Horizon. I działałyby one jako takie huby, w których rozgrywałaby się fabuła, dostawalibyśmy dzienne misje czy po prostu odblokowywali kolejne wyścigi na mapie. A miłym dodatkiem byłby towarzyszący nam w tle wodzirej, tak jak znowu miało to miejsce w Pro Streetie. I tak się składa, że ciekawie pokrywałoby się to z plotkami, które już jakiś czas temu trafiły do sieci. Kiedy to jedna z pracownic Criterionu pochwaliła się na Twitterze zdjęciami gadżetów, które otrzymała od studia. A była to torba i naklejki, w stylu takiego graffiti, z czym kojarzony był właśnie Pro Street. Jest to co prawda tylko mała poszlaka i być może ślepa, ale rozbudza wyobraźnię i ma swoich zwolenników. No ale robienie kolejnego stricte Pro Streeta nie ma po prostu sensu, bo ta gra uderzałaby w zbyt podobne tony, co niedawno wydany Grid Legends. Ale hybryda dalej ma sens. Dlatego co zmieniłbym w nocy? Na pewno mniej niż za dnia, bo o ile tam mało co nas angażowało i traktowaliśmy dzienne wyścigi tylko jako nabicie gotówki i elo, tak noc trzymała w napięciu, za sprawą wcześniej wspomnianych pościgów, mnożników reputacji czy wyścigów o specjalne części od konkretnych progów obławy. A co bardzo ważne, pochłaniała nas zasadą, że jeszcze jeden wyścig, bo mam wysoki mnożnik. Po to, aby zaraz wszystko stracić. I tak w kółko.
Ja chcę jeszcze raz!
Nie, nie!
Jedyne, czego mi tutaj brakuje, to technologii pościgowych. I może nie w takim stopniu jak w Rivalsie czy Hot Pursuicie, bo tam cała gra opierała się na walce policji ze ścigantami, ale chciałem w jakiś sposób po prostu móc się bronić. I na pewno urozmaiciłoby to rozgrywkę. Jakieś zagłuszenie, kolczatka czy natychmiastowe pompowanie opon. Wiecie, takie niezbędne minimum, które nie sprawi, że staniemy się czołgiem nie do pokonania, tylko doda nieco smaczku. A przecież już w hicie mieliśmy tego lekki przedsmak, bo pozwalał nam wybrać jedną technologię pokroju zestawu naprawczego, czy tam chyba turbo. Ale to nieco za mało.
Podsumowując, to czego oczekuję od rozbicia rozgrywki na dzienną i nocną, to większego zaangażowania mnie jako gracza w wątki obu tych pór. I przyjemnym by było, gdyby kampania fabularna zachęcała nas do częstych zmian i oby te dwie pory same w sobie były atrakcyjne. Dlatego moim faworytem byłoby połączenie festiwalowego Pro Streeta za dnia, kiedy to legalnie sprawdzamy się na torach, pokonujemy kolejnych kierowców i zarabiamy. Z klimatem z dwa K piętnaście nocą, kiedy to denerwujemy policję, ścigamy się nielegalnie o reputację i spełniamy te mniej legalne marzenia młodych i głupich kierowców.
Jestem młody i głupi.
Ale podkreślam, klimatem, bo policja dwa K piętnaście to był po prostu żart. Gry wyścigowe już nieraz pokazały nam, że lepiej sprawdza się w nich bardziej przyziemna historia niż obalanie rządów skorumpowanej policji czy mafii trzęsącej całym wyścigowym półświatkiem. O tobie mówię, Payback. Dlatego czemu by nie stworzyć historii kierowcy ścigającego się po nocach o reputację na ulicy i zarabiającego pieniądze za dnia na samochody, które pomogą mu dojść na szczyt. Wiem, brzmi jak banał, ale na masę sposobów da się to poprowadzić ciekawie i mój przykład będzie pierwszym z brzegu. Zaczynamy standardowo jako zwykły gość z co najwyżej ambicjami w za słabym samochodzie, aby wspiąć się gdzieś wyżej w ulicznej hierarchii, aż w mieście zostaje zorganizowana impreza, być może Battle Machine, nawiązując jasno do Pro Streeta. Oczywiście bierzemy w niej udział i pozyskujemy środki na dalszy rozwój, jednocześnie rozbijając się nocą po mieście i awansując w ulicznej hierarchii. Jednak te nocne wyścigi psują festiwalowi renomę i organizatorzy postanawiają wykluczać z zawodów osoby ścigające się nielegalnie. I od tej pory nie możemy dać się złapać, bo naszym nadrzędnym celem jest stanie się królem ulicy, a festiwal to narzędzie, bez którego nie damy rady. I tak mogłyby wyglądać główne założenia nowego N F S-a. Napisz w komentarzu, jeśli Ci się podobają, lub podziel się swoimi pomysłami. Ale wiele innych rzeczy przydałoby się poprawić lub w ogóle do serii wprowadzić, dlatego teraz wymienię ich kilka. Przede wszystkim ślepo liczę, że w końcu kolejne studia zaczną wprowadzać do swoich gier mechanikę odskakujących przechodniów, bo mało co irytuje mnie w grach wyścigowych tak bardzo jak puste ulice miast. I wiem, mówię to w każdym filmie. No ale pseudo Miami z Heata jest świetnie zaprojektowane i śliczne, ale co mu z tego, jak kartonowe miasta z The Crew wydają się być dużo żywsze właśnie za sprawą pieszych. I to samo tyczy się terenów pozamiejskich. A jeśli jesteś ciekaw, co zamieszkuje te tereny pozamiejskie, to zapraszam do poprzedniego filmu. Wręcz proszę. Idąc dalej. Mam nadzieję, że elektronicy pozostaną przy Frostbite i będą rozwijali model zniszczeń w Need for Speedach, bo na tym tle Heat po prostu błyszczy, zestawiając go z konkurencją, pozwalając nam zniszczyć większość drzew, ogrodzeń, murków czy nawet niektóre struktury i także te większe. <clears throat> Miło, gdyby dalej to wspierali. I miło by było, gdyby rozmieścili też więcej dealerów na mapie niż jeden. Chociaż niekoniecznie tematycznie po klasach, jak w Paybacku, tylko po prostu sypnęli tego więcej. A jak mowa o rozmieszczaniu elementów na mapie i destrukcji, to czymś, co na pewno urozmaiciłoby wiele pościgów, byłyby pułapki do rozwalania, tak jak miało to miejsce w starym Most Wantedzie. No, spójrzcie tylko na tę stację. Aż prosi się, aby te dziwne maszty spadły na kilka radiowozów.
Ale urwał!
Dodatkowo bardzo podobało mi się wprowadzenie do Heata misji pobocznych z oddzielnymi historiami i dojazdy do misji, podczas których nasze postacie rozmawiały. No i oczywiście te specyficzne próby czasowe, w których na przykład bawiliśmy się w pociąg.
Jestem pociągiem!
Cieszyłbym się, gdyby te, jak i wiele innych ciekawych rozwiązań wprowadzonych do Heata przetrwało do następnej części. Ale wymieniać tak można długo. Jeśli jesteś ciekaw moich przemyśleń, to daj o tym znać w komentarzu, a może powstanie osobny film na ten temat. Lub ewentualnie sprawdź mój pierwszy film na tym kanale, bo tam jest trochę więcej o Heacie. Chociaż słabo się on starzeje.
Hit. Need for Speed. Najlepszy.
Chciałem już kończyć ten film, ale kurde, gram tak w tego Heata i jest to zajebiście przyjemna i zajebiście ładna gra. Dlatego boli fakt, że miała beznadziejne wsparcie po premierze, szczególnie jeśli zestawimy to jedno lipne D L C z wieloma darmowymi aktualizacjami do reboota. Dlatego jeśli mógłbym o coś prosić, to właśnie o to wsparcie po premierze i dodatkową zawartość. No i tym miłym, niemiłym akcentem możemy chyba kończyć. Jak już zapowiedziałem, w następnym filmie zestawimy ze sobą najlepsze gry z pościgami w roli głównej, więc jeśli jesteś zainteresowany, to zachęcam do zostawienia suba i napisania ciekawego komentarza. A tymczasem to byłoby na tyle, trzymajcie się i cześć!